Witajcie z powrotem w moim garażu. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudowałem plazmę C N C za niecałe trzysta złotych. Uwaga! Osoby z wrażliwością na fuszerkę lepiej niech nie oglądają. Żadne zasady sztuki budowlanej nie zostały zachowane. Większość rzeczy zrobiłem na odpier... Zacznijmy od budowy stołu. Profile czterdzieści na czterdzieści, dość grube, całość sporo waży, więc zachowana wystarczająca sztywność. Takie miałem, więc z tego budowałem. Projekt jeszcze nie jest skończony w pełni, dlatego że żeberka nie są kompletne. W przyszłych odcinkach będę kontynuować pracę. Wózki i prowadnice. Wózki wykonałem z kątowników połączonych śrubami, na które nałożyłem łożyska. Pracują one na obszlifowanych, wygładzonych profilach. Odpowiednie skręcenie szpilek pozwala na wyeliminowanie luzu oraz płynny posuw. Napęd. Do napędzania mojej maszynki wykorzystałem silniki N M A siedemnaście. Na osi X oraz Y za pomocą koła pasowego i paska umożliwiają przemieszczanie się wózków. Na uchwytach znajdują się śruby umożliwiające regulację napięcia paska. Silnik osi Z napędza zwykłą śrubę, umożliwia ruch palnika w górę i w dół. Sterowanie. Arduino Uno, trójka, C N C Shield V trzy również. Poradników do C N C Shielda na YouTubie jest naprawdę sporo, więc nie było problemu ze znalezieniem schematów podłączenia. W dużym skrócie płytki składamy ze sobą, instalujemy sterowniki, łączymy odpowiednio kabelki i można zaczynać zabawę. Zasilacz dwadzieścia cztery wolty zasila nam cały zestaw, silniki oraz krańcówki kabelkami połączone z płytką, automatyczne załączanie przecinarki za sprawą tego małego przekaźnika i oczywiście połączenie komputera z maszyną poprzez kabel U S B. Oprogramowanie. Do sterowania używam głowy. Tutaj mam specjalny hełm z folii połączony z komputerem przez kabel U S B. To, co sobie wyobrażę, pojawia się na ekranie i w myślach każę maszynie jechać, a ona to robi. A tak na poważnie, no to do sterowania maszyną używam programu G R B L Open Builds Control. Jest to darmowy program, prosty w obsłudze, sporo możliwości ustawień. Przykładowo klikam posuw co jeden milimetr, co centymetr i co dziesięć centymetrów. Jak widać, palnik się przemieszcza. Rysunki tworzę na przykład w programie Solid Works czy w Inkscape'ie. Jeśli tworzę jakąś część w określonych wymiarach, no to rysuję w Solidzie od razu wymiarując, a następnie zapisuję jako plik D X F. Jeśli chcę wyciąć lub namalować jakiś obrazek, no to używam do tego programu inkskape, edytuję według potrzeb i zapisuję jako plik D X F. Teraz jak przekształcić te obrazki w G-cody? Do tego używam programu sheetcam. Wrzucam plik, ustawiam opcję narzędzia, klikam generuj i gotowe. Program jest naprawdę przyjemny w obsłudze. Niestety darmowa jest tylko wersja próbna, która jest ograniczona do stu osiemdziesięciu linijek kodu, a żadnego kraka ani piratki nie udało mi się znaleźć, ale spokojnie. Jeśli potrzebujemy dłuższy kod, to wystarczy podzielić go na na przykład dwie części, wyeksportować jako dwa osobne pliki, a końcowo już w G R B L-u połączyć je w jedną część. Przecinarka plazmowa.
Przecinarka to Parkside z wbudowanym kompresorem, do palnika przypiąłem dodatkowy kabel umożliwiający zapalanie bezstykowe łuku. Bardzo prosta sprawa. Na jednym końcu przymocowany do elektrody, a na drugim do kabla masowego. Można tak zrobić w każdej przecinarce nieposiadającej bezstykowego zajarzania. Należy tylko pamiętać, że do samego już cięcia kabel masowy musi być podłączony do materiału. Koszta. Czyli chyba to, co sprawiło, że kliknęliście na ten filmik. Większość materiałów miałem już u siebie gdzieś tam na złomie, tego ich kosztów nie liczę. Wszystkie potrzebne części do ploterka kupiłem na Allegro, dlatego teraz szybko je podliczymy. Pierwsze co, to Arduino Uno trójka. Niestety oryginał jest drogi, więc kupiłem jakiś zamiennik. Tutaj klon akurat Atmegi. No jak na razie się bardzo dobrze spisuje. Jedna sztuka za pięćdziesiąt sześć złotych. Płytka C N C Shield, jedna sztuka za trzynaście złotych. Następnie trzy sterowniki do silników krokowych na każdą oś, trzy razy po osiemnaście złotych. Zestaw to jakichś kabelków z pinami do łączenia, różne rodzaje męsko-męskie, męsko-żeńskie, żeńsko-żeńskie. Trzy zestawiki. Łącznie musiałem zamówić czterdzieści dwie sztuki łożysk na to wszystko, każde po złoty dwadzieścia. Pasek zębaty, G T dwa sześć milimetrów i zamówiłem trzy metry go po siedem złotych za metr. Silniki krokowe, znalazłem jakiś zestaw dziesięciu sztuk używanych NEMA siedemnaście za dwadzieścia osiem złotych tylko. Przyszły różnego rodzaju z różnymi zębatkami założonymi. Zamówiłem dwa przekaźniki, ale wykorzystałem jeden na razie, dwa po cztery złote. No i tutaj zestaw krańcówek, mikrowyłączników, dziesięć sztuk za dwadzieścia sześć złotych. Za te części wyszło dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Więc to są tak naprawdę koszta, które ja wydałem do zbudowania tego ploterka. Wady i zalety. No to zaczniemy od zalet. Mm, jest tanio. No nie? A teraz wady. Brak enkoderów, przez co silniki czasami gubią kroki. Ogromne zakłócenia, bo kable nie mają ekranów. Szczególnie przy rozpoczęciu cięcia lubi odłączyć system. Dokładność jest jaka jest. Potem już tak poleciałem trochę na odp***, więc nie wszystkie spawy wyszły ok. Trochę pokrzywiło niektóre rzeczy, dlatego na przykład teraz nie ma idealnie kąta prostego. Brak stołu wodnego, przez co cienkie blachy się krzywią. Kurde, pewnie bym tych wad nie, nie skończył wymieniać. To takie najważniejsze wystarczy. Wykorzystanie.
Tutaj w mojej B M C ostatnio już się urwał całkowicie wydech. Gumy już tutaj spękały, te uchwyty przegniły. Na szybko pospawałem, żeby to się trzymało jakkolwiek. Więc stwierdziłem, że jak już plazma działa, to czemu by nie wyciąć tutaj nowego mocowania.
Pomierzyłem wszystko, narysowałem model w Solidzie. Następnie zaimportowałem to już do sheetcama. Tutaj ustawiłem oczywiście opcję narzędzia i wygenerowałem kod. Tutaj już w G R B L mamy podgląd trzy D, ścieżki, delikatne poprawki w kodzie, tak aby palnik sam odjeżdżał do góry po zajarzeniu, więc wycinam pierwszą część.
Fajnie to wyszło, wymiary zachowane. Teraz drugi element. Wygląda to spoko. Trochę jest żużlu sporo, ale w miarę łatwo on odchodzi, więc teraz obszlifuję. Tak się to będzie prezentować. Tutaj musiałem wprowadzić małe poprawki i uciąć pod kątem, bo nie mieściły się. I tutaj odcięte te blaszki ze starych uchwytów. Gumy kupiłem nowe. Pospawane. Element złożony, przymiarka. Wchodzi ciasno, pasuje. Tutaj już przyspawałem do rury i przykręciłem. Teraz tylko pomalować farbą żaroodporną. Robota wykonana. Podsumowanie. Więc jest to pierwszy taki projekt we wsi i jak widać, jakoś to działa. Niekoniecznie idealnie, ale działa. No i wiem, że pojawiają się komentarze, że żadnego sensu to nie ma, że szkoda czasu, że jest to za wolne i w ogóle za mało precyzyjne. Lepiej to oddać do jakiejś firmy czy tam kogoś, co ma porządną przecinarkę plazmową. Dla mnie jest to jakby taki level up trochę, możliwość wycinania jakichś części w każdej chwili, co pewnie zobaczycie w przyszłych odcinkach. No i na razie, tak jak mówię, to jeszcze nie jest skończone. Sporo rzeczy jeszcze trzeba powymieniać, przerobić, więc będzie to pracowało tylko i wyłącznie coraz lepiej. A jeśli interesują Cię dalsze losy tego projektu, to nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nic Cię nie minęło, a przy okazji zostaw lajka, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. No a po drugie, jednak przy takiej budowie sporo się nauczyłem. Dla mnie to była świetna zabawa, no i nadal będzie. No i przede wszystkim satysfakcja, że, że samemu to zrobiłem. No ale tak jak mówię, to jest tylko moja subiektywna opinia, a na waszą czekam w komentarzach. Więc dajcie znać, czy wam się podoba taki mini projekcik garażowy, czy też nie. Dziękuję bardzo za obejrzenie i trzymajcie się.